Cześć, siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Forzy Motorsport dwa tysiące dwadzieścia trzy. To już jest piąty z sześciu wyścigów w grupie Pony Cars, także przedostatni. Na razie jesteśmy w klasyfikacji generalnej na pierwszym miejscu, co warto zaznaczyć. Ostatni wyścig poszedł fenomenalnie, dzięki tej wyścigowej skrzyni biegów osiągnęliśmy bardzo wysoką prędkość i to zaowocowało tym, że utrzymaliśmy się na pierwszej pozycji. Nie wiem, jak tam do tego, który jest zaraz pod nami, ile brakuje nam punktów, czy tam jemu, ile brakuje do nas. No miejmy nadzieję, że jest jakiś, jakiś tam spory margines w stosunku, wiadomo, tam do nas, czyli na naszą korzyść, ale zobaczymy. Natomiast, moi drodzy, tak, myślałem, że z powrotem założę mu, tak jak mówiłem na ostatnim odcinku, te hamulce sportowe. Niestety nie założymy, ponieważ po zainstalowaniu tych wyścigowych podzespołów, przeniesienia napędu, niestety osiągnęliśmy limit samochodu, jaki był pięćset punktów. Mamy pięćset na pięćset, w związku z tym w tym starciu tych aut Pony nic już nie będziemy mogli zrobić. Mamy nadwyżki oczywiście punktów przez to, że jeździmy na najwyższym poziomie trudności. Mamy całą masę punktów, ale niestety z tym już nic nie zrobimy, moi drodzy. No nie wiem, możemy sobie na jakieś bitcoiny wymienić. Yy, żartuję, oczywiście śmieszkuję, natomiast no niestety nic już yy, nie zrobimy z tymi punktami. Latamy tak jak latamy. Yy, wolałem zostawić tak jak jest, postawić na to, żeby samochód był bardziej dynamiczny, szybki, zrywny niż na hamulce. Ja wiem, że tutaj będą oczywiście jakieś tam dohamowania, ostre wyhamowania przed zakrętem, no tutaj te, na Laguna Seca, ale no niestety, no zobaczymy, co producent nam dał w tym challengerze, ponieważ mamy stokowe hamulce. Dobrze, moi drodzy, tyle ode mnie, więcej porozmawiamy obszerniej po wyścigu. Trzymajcie kciuki, miejmy nadzieję, że będziemy nadal na pierwszym miejscu, a przynajmniej podium. Ja tutaj robię trening, słyszymy się po wyścigu.
Great work. We finished P two.
Witam po wyścigu, moi drodzy. No powiem wam, jestem cały mokry. Zdrowo tutaj ten wyścig dał mi popalić, ponieważ, tak jak mówię, jeżeli weźmiecie sobie najwyższy poziom trudności i próbujecie tak potężnym samochodem dogonić te mniejsze, gdzie na tych, tak jak mówię, takich zakrętach ciaśniejszych, zobaczcie, no tu mówię, było ciężko, ponieważ on jest ciężki i jak tylko próbowałem Dorównać temu z przodu, a widziałem, że on zdrowo nas zostawił, bo my mieliśmy chyba osiem jeden czas najlepszego okrążenia, on miał siedem czterdzieści dwa, więc jest przepaść. To naprawdę ten krążownik, uwierzcie mi, no dałem z siebie wszystko, tyle ile mogłem wycisnąć z tego krążownika, wycisnąłem, czasami próbowałem nawet przedobrzyć, dlatego wypadaliśmy gdzieś. Oni widziałem, że oczywiście też popełniałem błędy, natomiast no, spójrzcie na ich samochód, samochody, a spójrzcie na nasz. Od początku mówiłem, że ten samochód będzie miał duży problem, ponieważ jest szerszy, jest cięższy. Tamte są typowo sportowe, no Camaro S S, Camaro Z dwadzieścia osiem, Mustang trzysta dwa Boss, to są typowe Pontiac, Trans Am, to są typowo sportowe samochody, natomiast to jest bardziej taka bulwarówka, taki cruiser. Oczywiście no kawał pieca ma, kawał yy, silnika, <laughs> ale no sami widzicie, nie jest łatwo, uwierzcie mi, naprawdę nie jest łatwo. Wiecie, gdybyśmy mieli niższy poziom trudności i ja bym mógł sobie tak spokojnie jechać, to on by jechał tak majestatycznie. Y, oczywiście i tak już dzięki tym wszystkim zastosowaniom, co ja tam porobiłem, to ten samochód nie jest y, taki, mm, taki, to nie jest taki ponton. On y, w tym momencie fantastycznie reaguje, przede wszystkim na przyspieszenie. Y, przeciążenia, przeciążenia, no to z racji swoich gabarytów niestety no jest jak jest, aczkolwiek przyznam, że tutaj przydałyby się te, jednak te hamulce sportowe, które mu zdjąłem, ponieważ już musiałem y, dużo wcześniej zacząć hamować przed zakrętem, żeby wytracić tą prędkość. Jest różnica kolosalna, uwierzcie mi, hamulce to jest, o widzicie, na szczęście też popełniałem błędy, ale wiecie, oni popełniają błędy, ale to widzicie y, teraz na powtórce, natomiast jak wy jedziecie, to uwierzcie mi, że skupiacie się na zakręcie, natomiast jak zrzucicie tylko okiem w lusterko wsteczne, to na przykład to, że wypadli, tego nie widzieliście, ale wcześniej dojeżdżając do zakrętu widzieliście ich w lewe, w lewym lusterku, w tym, przepraszam, wstecznym lusterku, że oni siedzą wam na karku. To wam podnosi presję i chcecie jeszcze bardziej ten samochód wycisnąć z niego jeszcze więcej i ciśniecie go do granic, przez co ten samochód niestety, no przez to, że jest taki ciężki, brakuje później gdzieś tam tych metrów czy centymetrów, żeby się po prostu no, na tej drodze utrzymać. Tak jak mówię, ta presja, gdyby człowiek wiedział, że oni wypadną z zakrętu, no to tam kit, ale niestety wy tego nie wiecie. No, no tak jak mówię, gdzieniegdzie się wyleciało, ale na chwilę tam, ważne, że żeśmy opanowali, wróciliśmy, moi drodzy, pierwsze miejsce ma, y, znaczy w klasyfikacji generalnej i tak cały czas mamy pierwsze miejsce, natomiast drugie zajęliśmy tu, to też jest dobrze.
Samochód jest narwisty, pomimo tych trzystu piętnastu milimetrów opon z tyłu, uwierzcie mi, że i tak w tych ciasnych zakrętach musiałem ostrożnie operować tym gazem, bo jakbym wcisnął do podłogi, to ja już widziałem, co się na treningu działo. On normalnie sobie leci driftem, nic sobie nie robi z tych, z tych opon. Także no tak jak mówię, jest tu kawał silnika i tu jest cały czas, moi drodzy, stok. Ja tutaj przy silniku nie robiłem nic, z wyjątkiem przeniesienia napędu. Natomiast całą, wszystkie punkty zainwestowałem w to, żeby ten samochód był niższy, yy, sztywniejszy, lżejszy i przeniesienie napędu miał yy, lepsze, zmodernizowane te sześć biegów. Natomiast cała reszta, nawet hamulce w tym momencie ma standardowe, ale silnik to jest stok, to jest kawał naprawdę maszyny, yy, nawet mu filtra powietrza nie wymieniłem, nic nie inwestowałem w moc. Moi drodzy, tu przy tym samochodzie to nie ma co inwestować w moc. Ten samochód ma tyle mocy, że to mu w zupełności wystarczy. Ważne, żeby umiał, mógł ją przenieść na asfalt. To jest najważniejsze, czyli trakcja, przeniesienie napędu i trakcja. To jest najważniejsze. Klatka i to zaowocowało tym, że ten samochód może w motorsporcie jeździć, bo no, no, spójrzcie na niego, to jest galeon, moi drodzy, to jest krążownik. W porównaniu do tamtych z tyłu, no nie oszukujmy się, tamte są bardziej sportowe niż on. To do tej pory jest tak, no jeżeli pójdziecie, weźmiecie samochód prosto z pudełka, od salonu, z salonu, od y, dealera, kupicie sobie Mustanga G T, czy Chevroleta Camaro S S, czy też y, y, na przykład, y, tak jak mówię, Dodge'a S R T osiem, y, tylko nawet tego Hemi z tym silnikiem sześć jeden, co był. Mm, to moi drodzy, no nie oszukujmy się, i tak, i tak zdecydowanie najlepiej z tego wszystkiego na pewno się będzie prowadził Chevrolet Camaro S S. Na drugim miejscu według mnie będzie Mustang, na trzecim yy, Dodge. Mówię o zakrętach, o motorsporcie, gdybyśmy je wzięli na tor. Kup-, wyjechali z salonu i pojechali na tor. Oczywiście na prostej, to już jest co innego, na prostej najprawdopodobniej, chociaż Camaro S S myślę, że i tak by był ym, najlepszy, aczkolwiek na pewno Dodge byłby świetny. No ja już nie mówię o tym Red Eye, no tamten to już jest w ogóle demon, ale to jest przed nami, moi drodzy. On będzie tutaj, tylko że teraz będziemy jeździli chyba Chevrolet, jakimś Chevroletem, nie pamiętam, będziemy jeździć, a później chyba Corvetą. Mi się coś wydaje, że będziemy, teraz jakiś będzie challenge z Corvetą związany, a na samym końcu wisienka na torcie, to będzie Red Eye. Także moi drodzy, wszystko przed nami, yy, będzie ciekawie, zresztą do tej pory też jest, no tak jak mówię, no teraz dopiero ochłonąłem, bo no wycisnął ze mnie ten samochód, ja wycisnąłem z niego wszystkie soki i on ze mnie też. Tyle wam powiem. Także moi drodzy, tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie ocenić. Widzimy się w następnym. To już będzie szósty z sześciu, czyli ostatni. To kurde na ostatnim, yy, to był, to jest chyba ostatnie okrążenie. Tu prawie, żebym kurde stracił tą pozycję. Nie, tak jak mówię, no chciałem, czy to przedostatnie jest. Dobrze, nieważne. Ważne, że jest yy, drugie, a w klasyfikacji generalne pierwsze. Trzymajcie się moi drodzy i do usłyszenia. Hej, hej.